Cześć! Witam wszystkich fanów motoryzacji na kanale Auto Mix Skrzyszów, gdzie pokazujemy samochody z zamontowanymi instalacjami gazowymi. A w dzisiejszym odcinku samochód, który jest połączeniem sportowego charakteru, luksusu oraz elegancji. A jest nim Audi S Q pięć. Oczywiście już z zamontowaną instalacją gazową. Zapraszam na kolejny odcinek. S Q pięć to S U V klasy średniej, którego pierwsza generacja została wyprodukowana po raz pierwszy w dwa tysiące ósmym roku. Druga generacja, którą mamy właśnie na nagraniach, jest produkowana od dwa tysiące szesnastego roku, natomiast model, który stoi obok mnie, jest to dwa tysiące osiemnasty rocznik. Czym się różni S Q pięć od Q pięć? Otóż S Q pięć to sportowa wersja Audi Q pięć. Ma lepsze osiągi i bardziej sportowy charakter. Ponadto Q pięć uzupełnia lukę między modelami Q siedem oraz Q trzy i tak się składa, że wszystkie te modele znajdziecie na naszym kanale YouTube. Jeżeli chodzi o kwestie wizualne, mamy chociażby dwudziestocalowe felgi, srebrne lusterka, srebrne obramowania wokół szyb, srebrne relingi dachowe. Oznaczenie silnika tutaj na błotniku V sześć T, sześć cylindrów oraz turbodoładowanie. Do silnika przejdziemy nieco później, teraz skupimy się jeszcze na przodzie, który moim zdaniem wygląda agresywnie. Reflektory wykonane w technologii L E D. Bardzo fajnie komponują się tutaj z grillem, który jest charakterystyczny dla Audi. Również mamy tutaj w-, srebrne wstawki i czerwony emblemat przy oznaczeniu S Q pięć. To również charakterystyczna cecha tego modelu. Przejdziemy teraz do jednostki napędowej, bo tutaj jest naprawdę ciekawie. Maska otwiera się na siłownikach, zresztą jest to samochód klasy premium, więc taka, ten fakt nie dziwi. W każdym razie, jeżeli chodzi o jednostkę napędową V sześć, tak jak wspomniałem przed chwilą, czyli sześć cylindrów, T F S I, czyli turbodoładowanie oraz wtrysk bezpośredni. Pojemność silnika to trzy litry, a moc, którą generuje ten układ, to trzysta pięćdziesiąt cztery konie mechaniczne, co będziemy mieli okazję przetestować podczas krótkiej trasy. Jeżeli chodzi o podzespoły instalacji gazowej, nie są absolutnie widoczne, wszystko jest poukrywane, więc w stu procentach ten samochód pod maską wygląda jak w oryginale.
I w tym modelu, podobnie jak w Audi A sześć, którego mieliśmy na nagraniach z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, montaż instalacji gazowej jest naprawdę ogromnym wyzwaniem, ponieważ aby zamontować instalację gazową, zamontować wtryski gazu, konieczny jest demontaż silnika, ponieważ kolektory ssące są przy samych podłużnicach, więc fizycznie nie da się inaczej tego zrobić. Ale w Automixie nie ma rzeczy niemożliwych i takich realizacji się podejmujemy i później pokazujemy Wam na naszym kanale YouTube. Przechodząc do kolejnego miejsca, widzimy duży prześwit. Jak to na suwa przystało. Ameryki tym nie odkryłem. Tutaj kolejne miejsce, które klient zyskał po montażu instalacji gazowej, a jest nim wlew do tankowania gazu, który znajduje się obok wlewu do tankowania benzyny. Natomiast tym wlewem tankujecie dwa razy droższe paliwo, tym dwa razy tańsze, gaz L P G. Wybór należy do Was. I idziemy teraz do tyłu pojazdu. Pokażę Wam zbiornik, który zamontowaliśmy pod podłogą bagażnika. Klapa w prądzie, no widać, że to jest auto premium. I przyszła pora na pokazanie zbiornika, którego całkowita pojemność wynosi czterdzieści cztery litry. Tu oto jest zamontowany w miejscu na koło zapasowe. czterdzieści cztery litry, jednak w praktyce z uwagi na osiemdziesięcioprocentowy stopień napełnienia zatankujemy trzydzieści pięć litrów gazu. Dałoby się pewnie zamontować większy zbiornik, natomiast podniosłoby to podłogę bagażnika, a klient chciał, żeby było tak jak w oryginale, a jak to mówią, klient nasz pan. Omówiliśmy już wiele kwestii dotyczących instalacji gazowej. Pora teraz na przejażdżkę i sprawdzimy, jak samochód przełącza się między paliwami, jak przyspiesza, jak pracuje instalacja i trochę ciekawostek odnośnie spalania. Zapraszam do środka. We wnętrzu również da się poczuć sportowy charakter. Emblemat S-Line jest na kierownicy, czy też przy drążku zmiany biegów. Oczywiście jest tutaj automatyczna skrzynia biegów oraz napęd Quattro, jak to na rasowego suwa przystało. Czarne dodatki, takie jak podsufitka, czy ogólne tutaj, y, zabarwienie kokpitu, pikowane, skórzane siedzenia, również z emblematem S-Line. Jakość wykonania oczywiście top. Nic tutaj nie wydaje jakichś dziwnych dźwięków podczas dotykania, więc pod tym względem, jeżeli chodzi o komfort czy też jakość wyposażenia, jak najbardziej na plus.
Na wyposażeniu mamy również duży ekran inforozrywki w formie takiego tabletu. Oczywiście obsługuje Android Auto oraz Apple CarPlay, elektroniczne zegary również na pokładzie, więc ciężko do czegokolwiek tutaj się doczepić w kwestii wyposażenia. To, że do Automixu przyjeżdżają klienci z różnych części Polski, to już wiecie i w tym przypadku było podobnie. Oczywiście w tym momencie pozdrawiamy pana Michała, który przyjechał do nas z miejscowości Ciemne. Jest to województwo mazowieckie, więc można powiedzieć, że pokonał kawał drogi, natomiast w Polsce ciężko będzie znaleźć drugi taki warsztat, który podejmie się realizacji montażu instalacji gazowej w tak nietypowym silniku, jaki jest właśnie w S Q pięć, więc dlatego też pan Michał, oprócz tego, że w tej chwili już będzie eksploatował ten samochód dwa razy taniej, otrzyma też pięcioletnią gwarancję na instalację gazową oraz wszystkie jej podzespoły. Podczas jazdy S Q pięć w żaden sposób nie odczujecie, że jest zasilana dwa razy tańszym paliwem. Tak jak w innych naszych realizacjach, sprawdzimy teraz, jak samochód przełącza się między paliwami. Jedziemy aktualnie na gazie. Tak jak mówię, komfort jazdy jest identyczny jak na benzynie, ale wyłączymy na chwilę instalację gazową i teraz z powrotem ją uruchomimy. Słyszałem tylko takie delikatne kliknięcie elektrozaworów i wiem, że w tej chwili samochód zasilany jest już naszym dwa razy tańszym paliwem. A czy czuć to, że jest mniej mocy bądź nie wiem, coś szarpie? No nie, identycznie pracuje naprawdę w stu procentach tak samo ten silnik działa zarówno na gazie, jak i na benzynie. W prezentowanej Q pięć mamy różne tryby jazdy do wyboru. Mamy tutaj między innymi Offroad, Comfort, Auto, Dynamic, Individual. My za chwilę będziemy w terenie niezabudowanym, więc będziemy mieli okazję przetestować, jak działa tryb Dynamic. Przypominam, moc silnika to ponad trzysta pięćdziesiąt koni mechanicznych, więc jest tu czym pojeździć. W dodatku apetyt na paliwo w przypadku takiej jednostki no na pewno będzie niemały, w przypadku większych obciążeń to już szczególnie, ale instalacja gazowa, która jest tutaj zamontowana, właśnie spowoduje znaczną redukcję kosztów związanych z tankowaniem, czyli po prostu będzie się tym samochodem podróżowało taniej. Jesteśmy już teraz na takiej prostej drodze w terenie niezabudowanym, więc spróbujemy, jak ten samochód się zbiera.
Kapitalnie, tyle powiem. Naprawdę mocy tutaj nie brakuje. Wciska w fotel momentalnie po wciśnięciu pedału gazu. W zupełności wystarczająco dla mnie, aż można powiedzieć, że za, za mocny jest ten silnik. Ale fani jakiejś szybkiej jazdy na autostradzie to na pewno byliby zadowoleni. Niemalże każdy samochód, który przyjeżdża do Automixu na montaż instalacji gazowej, jest przez nas litrażowany. A co to oznacza? Oznacza to, że jedziemy dwieście kilometrów autostradą ze stałą prędkością i jak przyjeżdżamy z powrotem na naszą stację paliw, to tankujemy pod korek i gaz, i benzynę. Jest tu wtrysk bezpośredni, więc przypominam, że konieczny jest to trysk benzyny w tym przypadku i wartości, jakie nam wyszły przy litrażowaniu na odcinku dwustu kilometrów ze stałą prędkością stu czterdziestu kilometrów na godzinę już w przeliczeniu na sto kilometrów to jedenaście przecinek dwa litra gazu oraz dwa przecinek jeden litra benzyny. Jakie zatem będą oszczędności po zamontowaniu instalacji gazowej? Otóż około trzydzieści dwa złote przy aktualnych cenach paliw. Mamy teraz, jak nagrywamy ten materiał, początek listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, gdzie benzyna kosztuje około sześć pięćdziesiąt, a gaz trzy złote dziesięć groszy, trzydzieści dwa złote na stu kilometrach. Na tysiącu kilometrów będzie już to trzysta dwadzieścia złotych, natomiast po dziesięciu tysiącach kilometrów będzie już to trzy tysiące dwieście złotych, czyli całkiem sporo. Czym więcej będziemy podróżować, tym te oszczędności będą relatywnie większe. Jeżeli zatem macie taką S Q pięć bądź inne Audi z bezpośrednim wtryskiem benzyny, dzwoniliście do warsztatów zapytać właśnie o montaż instalacji gazowej, ktoś Wam powiedział, że tego się nie da zrobić, to zadzwońcie do Automixu i zapytajcie, bo my często robimy rzeczy, których inne warsztaty się nie podejmują. Tymczasem dzięki Wam za uwagę w dzisiejszym odcinku. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału, ponieważ regularnie pojawiają się kolejne realizacje, a nuż będziecie akurat w posiadaniu samochodu, który będziecie chcieli zagazować, czyli po prostu jeździć taniej czy też ekologiczniej. Dzięki za uwagę, bez przedłużania, do następnego odcinka. Cześć!